Okej.
Cześć, witajcie, z tej strony Kaktus, a dziś sobie pogramy z Igorskim.
Okej.
Sorry, że mnie nie było po długiej przerwie, miesiąc czasu, ale już, już powracam.
Cześć, witajcie, mi się konto zresetowało
Okej.
To jest Igorski, Igorski, Igorski.
niestety. Tak, ja Igorski gram na, gram na kolegi koncie i mi się w ogóle konto zresetowało.
Te, gra, znaczy, koncie kolegi.
Gram...
Telefon ci, telefon ci się...
Telefon mi się popsuł i gram na...
Innym koncie, dobra, nie...
na jednym koncie.
Cicho, dobra, teraz, dobra, to sobie gram, pogramy kilka rundek.
Tu, czekaj, ja, ja wezmę nową, po, jakąś postać.
Nie.
Bardzo.
Konto kolegi jest słabe.
Słabe jest konto kolegi niestety. Postaramy się mu wbić pucharki.
Dorosłego męskiego osobnika dochodzi do siedemdziesięciu kilogramów.
Dobra, dobra.
W tym przypadku spore rozmiary ciała z
Kurde, ale... Dobra, lecimy. O kurde, mogłem wziąć w sumie Dynamike'a.
Z trzy rundy zagramy.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Jest on zrównoważony, łagodny i przyjazny wobec ludzi, a także podatny na szkolenie.
Bo tam jest, wiesz, jesteśmy, jestem dobry.
Co za tym idzie? Świetnie nadaje się na domowego pupila.
Tylko na, w nagrywaniu początkowy.
Bardzo ciekawą zaletą tego czarno-białego olbrzyma jest to, że kocha on wodę i pływanie, a jego palce połączone są błoną pławną.
Dobry w ogóle. Leży, maloła, maloła. Prawie leży. Tam
Pies ten jest bardzo często wykorzystywany w ratownictwie wodnym. Trudno się dziwić, skoro natura stworzyła mu idealne warunki.
Ja zginąłem.
leży.
Kurde, jakieś lagi są.
pięć. Anatolian. W Polsce znany bardziej pod nazwą owczarek anatolijski. Jest psem pasterskim i świetnie nadaje się do swojej roli.
Dobra, to czekaj, musi, muszę się odrodzić. Idź do strefy, idź do strefy, idź do strefy.
Nie tylko ze względu na budzącą respekt sylwetkę, ale także dzięki sile rozwiniętemu skórze.
Znaczy odejdź od yy, burzy. No tu są typy, ile oni mają cubów? Osiem, o kurde.
Te pochodzące z Turcji psy
Jeden, trzy.
A zapomniałem, że ja mam rosę.
są mało popularne w Europie, ponieważ ich wywożenie z ojczystego kraju zostało surowo zabronione.
O Jezu, jest zamarnowałem ult.
Wprawdzie na naszym kontynencie można znaleźć pojedyncze
Ja go mogę podejść na blisko komuś. Wystar-
Siedem cubów kolej.
egzemplarze przedstawicieli tej rasy, jednak jest prawdziwy, że Anatolian na
Użyję ulta i pójdę na kogoś na blisko. A nie, dobra, on ma siedem ultów? U, y, znaczy, kurde, siedem cubesów.
Tak, tak.
polskiej liście psów
Czekaj.
No i super ulta zmarnowałem.
uważany za agresywny. W związku z tym kupno zwierzaka bez specjalnego pozwolenia jest niezgodne z prawem.
Dobra, leży.
cztery. Cane Corso. Ich historia sięga bardzo dalekich czasów.
Karol, weź to przycisz.
Cane Corso wywodzi się podobno od starożytnych molosów, które towarzyszyły Rzymianom podczas podbojów.
O nie, o nie.
Psy tej rasy są wierne i bardzo oddane rodzinie.
Przycisz!
Jednak zalecane jest, by zabawy z dziećmi odbywały się pod kontrolą osób dorosłych. Jak większość psów z rasy
Dwa plus jeden.
Plus cztery.
olbrzymich wymaga doświadczonego przewodnika.
Kurde, coś dostaję tutaj.
Nieumiejętne szkolenie może doprowadzić do tego, że piesek staje się niebezpieczny.
No, chyba jednak wezmę Dynamike'a.
trzy. Mastiff angielski. Zrównoważony i nieco flegmatyczny, jednak w
Zrobimy taki odcinek, gdzie, gdzie
Weź,
przypadku
będę grać na
weź, weź, weź.
działać bardzo mocno przywiązuje się do rodziny, co sprawia, że
konto Momo, bo nie wiedziałem, jak się nazwać, a nie, nie, nie chciałem mieć takiej samej nazwy.
Dobra, cicho, cicho, dobra, gramy.
Mogę w każdej chwili zmienić.
Dobra, gramy w...
Napiszcie w komentarzach, czy mam zmienić, czy nie.
szorym wyglądem
Ty wiesz, że sześćdziesiąt gemów.
W którym mam kucanie?
Co?
W którym kucanie?
C.
C.
Dawniej mastify wykorzystywano
Mój kolega tutaj gra w Fortnite, dlatego...
Którym?
Dla C, C.
do walki z drapieżnikami.
Dlaczego są może takie lagi?
Zwierzak świetnie dogaduje się z dziećmi, jest niezwykle cierpliwy.
C, tak mi się łatwiej gra, Rafał, wiesz.
O nie, ale temu Barleyowi loła zostawiłem.
Co?
Cicho bądź.
Ale debile.
Dobra.
Dobra, nie, dobra.
Ja
Zginąłeś?
No mnie zabił.
pierdzielę, no nie.
Uciekaj, uciekaj!
Ja nie mogę.
Bocie.
Ale debile.
Spoko, chcę go zabić tylko. Jest tu ktoś na środku? Jest.
Citroxa oglądajcie, fajny youtuber nowy, nowy.
No bo ja ginę. Uciekaj, nie, ty uciekaj, ty uciekaj.
Ja pier...
Dobrze. Nie, uciekaj.
Ole. Ja pierdzielę.
Karol. Co ci się dzieje? Cicho bądź. A, wielkie starcie już? Dobra. Uważaj, zniszcz to, zniszcz to, zniszcz to. Co to takie mocne?
Nie wiem, dużo cube.
Jak to cię rozwaliło?
Ta wieżyczka!
Co tu, co tu się dzieje?
<laughs> Kurde.
Smrodzie.
Dobra, to jest...
Czy to jest Karol? Taki smród. On się kąpał raz w szambie.
Taki... Kiedy?
Wczoraj się kąpał w szambie.
Okej, no...
Ale oszukanie jest.
Leży! Dawaj, to jest winner. Nie, przegraliśmy. Dobra. Dobra, no to gramy sobie następną rundkę. Mało...
Siema, siemaneczko.
Dobra, to dawaj gotowość.
Ludziska.
Cicho bądź, Jezus.
Ludziska. Cicho, cicho, nagrywamy odcinek.
Cicho bądź.
To jest taki Karol.
Słyszę.
Ludziska.
Który się nazywa, on jest Kaluch, Kaluch on jest.
Cicho bądź. Zostawiajcie suba pod... Zostawiajcie suba i lajka.
No.
Kto idzie, kto zejdzie po mięso? Karol zejdziesz? Rafał?
Karol.
Zejdź na dół po mięso.
Ja mogę za ciebie zagrać.
Ja, Rafał gra.
Co? To Rafał, zejdź.
Dobra, to czekaj.
Na chwilę, mama prosi.
Zagrasz? Ja pójdę.
<laughs>
Ale to jest ciężkie, Karolina.
Dobra, to już wróciliśmy, tylko coś się...
Mama powiedziała, żebyś ty.
Musiałem coś zrobić.
Ja mam przerwę na razie.
Karol w międzyczasie oczywiście zginął. Bo jak to by nie...
No wiecie, wiecie, taki ja już jestem. Ja nie jestem zagubiony w internecie, tak jak Rembol, youtuber, polecam wam oglądać. Tylko ja jestem zagubiony w świecie.
Co? Co ty? Jest już dziwne, wiesz? O ku... Nie idź tam na środek! Wycofaj się!
Właśnie.
Wycofaj się. Do krzaka, do krzaka, do krzaka, gościu, do krzaka. Czekaj, aż się odrodzę, bo tam jest, są na środku ludzie i mnie tak porobili, kurczę.
trzy, dwa, jeden, zero. Siema, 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 siemaneczko.
Karol? To ja to teraz gram gorszy. Karol, przyniesiesz wodę?
Zostawcie suba pod filmem i lajka. Yy, I jeszcze yy, polecam kanał Marcelixa.
Gdzie byłam?
Oczywiście link do yy, kanału będziecie mieli w opisie i też subskrybujcie Marcelixa.
Subskrybujcie Marcelixo i Rafeksa i ty.
Bo ja tu się kampię trochę.
Rafe... Rafeksa i ty. Ja to ten gorszy.
Ja nie wiem, gdzie jest.
Dobra, to gramy sobie cicho.
Siema, siemaneczko, już wróciłem.
O kurde, mają dziewięć cubów, uciekaj.
A może zostaniemy do sam na sam?
Raczej tak. Chociaż drugie miejsce.
Nie, nie, nie będziemy sam na sam. Kurde, trzeba... A ty żyjesz, się odrodziłeś, ulta. Lecie na tamtych z pięcioma cubami, nie.
Ja pierdzielę, jacy debile.
Dobra.
Dobra, cztery pucharki plus.
Zero na plusie ja mam.
Ja mam cztery.
To ja może wezmę sobie inną postać.
Dobra, zbieram na...
Biorę Nita.
Ja też biorę jakąś inną. Ja biorę Rosę.
Mm. Dobra, no to weź gotowość.
Gotowość.
Idźcie tam, idźcie tam.
Wiesz, że to się cały czas nagrywa.
Wbijajcie na Instagrama, o właśnie. Yy, wbijajcie na Instagrama, może, może, może wam wsadzę do, może yy, wrzucę do opisu. Nie wiem, czy będę, nie wiem, czy będzie mi się chciało.
Ale na pewno Marcelixo kanał będzie w opisie.
No Marcelix to kanał będzie w opisie, będzie, bo to mu wrzucę.
Rafał, patrz z kim gram. Rafał, Rafał. Jakiś biały.
Więc patrzcie do opisu, patrzcie do opisu.
Dawid, szybko, Dawid, szybko.
Dawid idzie, Dawid idzie.
Szybko patrz. Biały.
Uuu, gościu ma białego pajęczego rycerza za Xbox, za pakiet do Xboxa. Jakby, yy, mówię, bo mój brat gra na kompie w Fortnite'a. Jak jest, mówiłem, jest, jak mu...
To się nagrywa na Xboxa.
Co?
To się nagrywa, na, nagrywa na konto na Xboxie moje.
Ja uciekam, Karol. Ja chcę wbić sobie pucharki, co nie?
Bereciki.
Ja tą Piper biorę, bo ona stoi, nic nie robi.
Igor ci... O kurde, o kurde, pomocy, pomocy.
Wygramy. Lecę.
Nie, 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 uciekaj, wycofaj się, wycofaj się. Idź do krzaka.
Dobra, ale mamy dużo ten.
Idź do krzaka jakiegoś. Kurde, ty masz cuby.
Albo par cubesy.
Nie, idź do krzaka.
Nie do krzaka.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nic nie słychać, nic nie widać.
Kurde, oni się tak mało wybijają.
Trzy, dwa, jeden.
Można też kamer kamerkę włączyć.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawajcie.
Ja nie idę tam, bo zginiesz.
Duńczycy, trzeba jakoś ich tam popodbijać.
Kurde.
Popodmiksować.
Tam jest jakaś paperka słaba.
Kurwa, ta Piperka jakaś.
Ej, dobra, nie zobaczyli. No i
Dawaj tą park, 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 perkę. Park, perkę. Jak coś, to ja tak mówię.
paperkę.
Park, perka.
No bo jesteśmy...
Park, perka.
Yy, o kurde, showdown.
Park, perka.
Czemu ludzie się...
Powiedziałeś.
Czemu gościu się nas boi?
Czemu się tak zatrzymujesz?
Nie wiem.
Ulta, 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 ulta.
Się boję.
Pierdzielę, czemu ten gościu się nas bał?
Kurczę, dajcie nam fory, ludzie.
No właśnie.
Co? Oni mają po...
A, drugie miejsce.
Oni mają po miliard power cube'ów, a...
siedem plus. Ty dwa. I dziesiąta rangka Rose.
Dobra, to była ostatnia runda. Trzymajcie się do następnego.
No, cześć.
Trzymajcie się do następnego, cześć.
Cześć.